Przede wszystkim jesteśmy po drugiej porażce i przygotowania nie są aż tak optymistyczne, jak to bywało wcześniej, gdzie, gdzie graliśmy i punktowaliśmy, ale będziemy chcieli w tym najbliższym spotkaniu przypomnieć sobie te chwile radości i zapunktować w tym spotkaniu. E, jakieś tam problemy po drodze nam się przy, przytrafiły, ale, ale na pewno szkoda Kaczmara, który, który ma pękniętą piątą kość śródstopia, ale nie, kilku zawodników wraca w porównaniu z ostatnim występem do, do gry i mam nadzieję, że ta gra będzie lepiej wyglądała w naszym wykonaniu, a przede wszystkim będziemy skuteczniejsi w obronie, ale i w ataku i to spotkanie wygramy. Zawsze mamy plan, jak grać z przeciwnikiem. Czasami się ten plan powodzi, czasami, czasami jest trochę gorzej i przegrywamy, tak jak było ostatnio. Na pewno plan jest i ten plan będziemy chcieli realizować. Jesteśmy przygotowani też na pewne zmiany w trakcie, w trakcie meczu, żeby, żeby skorygować, jak przeciwnik by e, chciał nas zaskoczyć i jakby się tam działo coś nie po naszej myśli. I zobaczymy, jak to będzie. No, boisko wszystko zweryfikujemy. Na pewno musimy włożyć w to serce, tak jak było wcześniej w spotkaniach u siebie i, i przede wszystkim dążyć do, do zwycięstwa.
Panie trenerze, oprócz tych oczywiście zmian, co pan mówi, że wracają zawodnicy, czy jakieś inne pan przewiduje, że po tych dwóch porażkach coś pan chce zmienić?
No na pewno się zmienia zawodników, czy zmienia pewne, pewne rzeczy w grze, jak, jak nie, nie poszło ostatnio, czy przedostatnio i na pewno też będzie to widoczne w tym spotkaniu i zobaczymy. Ja mam nadzieję, że te zmiany spowodują to, że będzie gra nasza lepiej wyglądała i że będziemy się cieszyć po ostatnim gwizdku sędziego.
Jestem do dyspozycji trenera, już byłem dwa mecze na ławce, z Lechem Poznań dwadzieścia minut już wszedłem do gry. A ostatni mecz na ławce byłem, jak mówiłem, i zobaczymy, no, trener będzie decydował, kto będzie grał, a kto nie. I czeka nasz trudny mecz z Ł K S-em. Tyle.
A ty jesteś takim zawodnikiem, że grałeś już na kilku pozycjach, tak? A właściwie twoja najbardziej ulubiona, jakby trener powiedział, możesz sobie wybrać, to która to jest?
Właśnie teraz dużo gram na prawej bronie i myślę, takie pozycja, w której czułem się pewniej siebie, nie? A wcześniej grałem na stoperze, w reprezentacji miałem taką szansę na lewej bronie zagrać i nie czułem się źle gdzieś tam, czy na prawej, czy na lewej, ale na pewno gdzie więcej grasz, tam pewniej czujesz się siebie, nie? Ale jeżeli tak zdarzy się, że w zespole trzeba zagrać gdzieś w innej pozycji, no to Gramy tam, gdzie, gdzie chce trener, żeby graliśmy.
Trener Probierz objął właśnie Ł K S, to Ł K S zaczął grać dużo agresywniej, no i zdecydowanie lepszą piłkę. No i wiadomo, będzie to inny Ł K S niż ten z początku rundy, no ale wiadomo, my gramy u siebie przy swoich kibicach, także oni się nas powinni bać, a, a nie my ich. A co do tych dwóch porażek, no to akurat to nie zimny prysznic, ale takie wiadro lodowatej wody i, i na pewno to w nas wyzwoliło jakąś taką złość sportową i, i na pewno podejście do tego meczu będzie wyglądało dużo inaczej niż na przykład z Zagłębiem.
Jacek, może być taka sytuacja, że będziesz musiał trochę powalczyć z Kaką, z którym graliście. Kaka jest w dobrej teraz dyspozycji. Jak uważasz, jest jakiś sposób, żebyś go zneutralizował, jeżeli tam zagracie na siebie?
<laughs> Jeżeli tylko zagram, no to zrobię wszystko, żeby Kaka zrobił jak najmniej. No wiadomo, jest to bardzo dobry y, zawodnik. Przecież jeszcze tutaj byłem z nim razem, y, razem w Koronie, także, także praktycznie znam zawodnika na wylot. Y, znam, znam jego y, zachowanie i na pewno jak zagram, to będą to ciekawe pojedynki.